Cześć kochani, tu Oliwia. Dziś opowiem Wam bajkę o małym misiu polarnym, który nauczył się, że największe skarby często znajdujemy tam, gdzie wcale ich nie szukamy. Posłuchajcie. Na dalekiej północy, gdzie śnieg skrzy się jak diamenty, mieszkał mały polarny miś. Nazywał się Śnieżek. Różnił się od innych misiów tym, że uwielbiał zbierać błyszczące rzeczy. Jego iglo było pełne kawałków lodu, które w świetle księżyca tworzyły tęczowe wzory. Pewnej nocy Śnieżek zobaczył spadającą gwiazdę. Była tak piękna i tak błyszcząca, że zapragnął ją mieć w swojej kolekcji. Muszę ją znaleźć, postanowił i wyruszył w podróż. Wędrował przez zaśnieżone doliny i pytał każdego napotkanego mieszkańca północy o spadającą gwiazdę. Mała sowa śnieżna powiedziała mu, że widziała błysk za lodową górą. Arktyczny zając twierdził, że gwiazda spadła w stronę wielkiej lodowej jaskini. Niedźwiadek im dłużej szukał, tym bardziej był zmęczony i zmarznięty. I gdy już miał się poddać, usłyszał ciche popiskiwanie. Rozejrzał się i za lodowym głazem znalazł małego zagubionego leminga, który zgubił swoją rodzinę. Śnieżek zapomniał o gwieździe i postanowił pomóc lemingowi. Razem wędrowali przez śnieżne pustkowia. Dzielili się swoim ciepłem i opowiadali sobie niezliczone historie. W końcu udało im się znaleźć rodzinę leminga. I kiedy ją znaleźli, niebo rozświetliła zorza polarna. Jej kolory tańczyły nad głowami przyjaciół, tworząc najpiękniejszy pokaz świateł, jaki Śnieżek kiedykolwiek widział. To lepsze niż jakakolwiek spadająca gwiazda, pomyślał Śnieżek, patrząc nie na zorzę polarną, ale na swojego nowego przyjaciela. Niedźwiadek zrozumiał, że prawdziwe skarby to nie błyszczące rzeczy, ale przyjaźń i radość, którą dzielimy z innymi.
Kochane dzieci, pamiętajcie, czasem goniąc za czymś, co wydaje nam się najważniejsze, możemy przeoczyć prawdziwe skarby, które są tuż obok nas. Przyjaźń i dobre serce są cenniejsze niż wszystkie błyszczące gwiazdy świata. I tak kończy się nasza dzisiejsza opowieść o Śnieżku, który szukając gwiazdy znalazł coś znacznie cenniejszego. A wiecie, co znalazł? Oczywiście znalazł prawdziwego przyjaciela. Jeśli spodobała Wam się ta historia, pamiętajcie, by polubić i zasubskrybować mój kanał. A już niedługo czeka na Was nowa zimowa bajka. Tym razem będzie to bajka o bałwanku, który marzył o lataniu. Do zobaczenia w następnej bajce. Pa, pa!